Piotr Zmarzłowski. Pętla. Czyta Piotr Zmarzłowski. Niniejszy audiobook powstał na podstawie utworu chronionego prawem autorskim. Wszelkie prawa zastrzeżone. Nagranie przeznaczone jest wyłącznie do prywatnego użytku. Jakiekolwiek powielanie, rozpowszechnianie lub publiczne odtwarzanie bez zgody autora jest zabronione. Rozdział 6. Andrzej. Dom. Prowadził samochód zupełnie nie rejestrując wykonywanych czynności. Ręce same trzymały kierownicę, noga wciskała pedał gazu lub hamulca, a on poruszał się jakąś dramatycznie okrężną trasą. Byle tylko jak najdłużej pozostawać w drodze. Dopóki siedział za kierownicą, jego nieobecność w domu wydawała się usprawiedliwiona, a on sam miał zaś przestrzeń na uporządkowanie myśli. W głowie wszystko wirowało niczym szalona karuzela emocji i wspomnień. Raz widział niezadowoloną, zmęczoną twarz Moniki, za chwilę uśmiechniętą i zafascynowaną Jolę, wpatrzoną w niego jak w kogoś, kim można się zachwycać. Myśli przeskakiwały dalej, do Rafała, ich dawnych rytuałów, wspólnych chwil przeżywanych w trójkę, które wydawały się teraz aż nierealnie odległe. Wraz z tymi obrazami nieuchronnie pojawiała się wyniosła i chłodna postać jego żony, a z nią znajome, duszące poczucie porzucenia, które towarzyszyło mu od kilku lat. Nie analizował jeszcze tego, co się właściwie wydarzyło. Pozwalał tym wizjom płynąć swobodnie, jedna po drugiej, jak kadry z nieuporządkowanego filmu. Zawsze cenił wartości rodzinne. Stabilizacja była dla niego czymś w rodzaju fundamentu, czymś, co pozwalało mu utrzymać się w pionie, nawet jeśli życie wokół zaczynało chwiać się w posadach. A jednak teraz znów poczuł się prawdziwym mężczyzną i to było uczucie, którego nie potrafił zignorować. Choć przez ostatnie lata zupełnie zapomniał, co to znaczy być pożądanym, teraz nagle wszystko wróciło, jakby czas nie miał znaczenia, jakby nie postarzał się ani o jeden dzień. Ktoś go pożądał, ktoś widział w nim mężczyznę, nie tylko ojca i współlokatora. To łechtało jego ego i dawało coś, czego od dawna mu brakowało. Nie wiedział jeszcze, co zrobi. Nie snuł planów. Na razie po prostu chciał nacieszyć się tym nowym uczuciem spełnienia, które przyszło do niego niespodziewanie. Ale czy naprawdę będzie w stanie prowadzić podwójne życie? Nigdy nie był dobrym aktorem, a i sama Jola, kim była tak naprawdę? Jakie miała wobec niego zamiary? Dziś po prostu się rozstali i każde ruszyło w swoją stronę, ale co będzie dalej?
Gdy dotarł do domu, było już późno. Pierwsze kroki skierował do pokoju synka, chcąc spędzić z nim jeszcze chwilę przed snem. Mały Rafałek jeszcze nie spał, jego buzia natychmiast się rozpromieniła na widok ojca. Andrzej położył się na krawędzi łóżeczka, pozwalając chłopcu się przytulić, i zaczął opowiadać bajkę. Jak zawsze był to Kot w butach. Ulubiona opowieść synka, ale zgodnie z ich tradycją tata musiał za każdym razem coś w niej zmienić. Tym razem więc kot nie zjadł czarnoksiężnika, lecz stoczył z nim pojedynek na szpady, jak prawdziwy hollywoodzki bohater. Kiedy młynarczyk poślubił księżniczkę, Rafałek już spał. Jego równy, spokojny oddech zawsze działał na Andrzeja kojąco. Lubił te kilka minut, które mógł spędzić obok syna, wsłuchując się w jego senne odgłosy. W końcu jednak trzeba było wstać i zmierzyć się z tym, co nieuniknione, z Moniką. Słyszał, że jeszcze nie spała. W kuchni rozbrzmiewały ciche odgłosy krzątania. Najwyraźniej właśnie wkładała naczynia do zmywarki. Andrzej podniósł się powoli, starając się nie zbudzić dziecka, i na palcach wyszedł z pokoju. Przybrał obojętną minę i wszedł do salonu. Z miejsca dostrzegł Monikę zajętą w kuchni. I co tam ojca? Co chciał od ciebie? Zapytał od niechcenia, nie odrywając wzroku od garnków. Nic, jakieś głupoty, żeby mu coś w telefonie ustawić. Skłamał gładko, sam zdziwiony, jak naturalnie mu to przyszło. Nigdy wcześniej nie miał okazji sprawdzać się w takich sytuacjach. Masz ochotę coś obejrzeć? Jakiś serial? Zapytała beznamiętnie. Raczej nie. Jestem zmęczony. Chyba pójdę do łazienki, odparł, ziewając w teatralnym geście. Jak chcesz. Ja coś sobie puszczę. Ranoc. Rzuciła i znów coś stuknęło w zlewie. Z ulgą przyjął zwolnienie z obowiązku wspólnego oglądania czegokolwiek. Skierował się do łazienki. Dopiero tam, zdejmując ubranie przed kąpielą, poczuł intensywny zapach Joli, który wciąż utrzymywał się na jego skórze. Zrozumiał, że Monika bez trudu mogłaby go wyczuć. Jak dobrze, że udało mu się wyłgać. Kiedy wychodził spod prysznica, kątem oka dostrzegł powiadomienie na ekranie telefonu, który zawsze trzymał przy sobie. Podszedł, odblokował urządzenie i przeczytał wiadomość. Myślę o tobie, Andrzej, musimy to powtórzyć. Uśmiechnął się lekko. Z wprawą usunął wiadomość jednym szybkim ruchem kciuka. Z jednej strony było to bardzo fascynujące, przywoływało dawne emocje, tamte pierwsze uniesienia. Z drugiej jednak strony był to taniec po ostrzu brzytwy, balansowanie na granicy, zza której nie ma już odwrotu. Na razie nie wiedział, co z tym zrobi, ale gdzieś w głębi siebie przeczuwał, że może już przekroczył tę czerwoną linię. Na razie postanowił odłożyć ten problem na później. Spojrzał w zaparowane lustro. Kilkoma szybkimi ruchami dłoni przetarł zamgloną szklaną powierzchnię, aż ukazało się w niej jego odbicie.
Patrzył na niego 40-letni facet z lekko zapuszczoną sylwetką, jeszcze nie otyły, ale wyraźnie oddalony od dawnej formy. Ciało wciąż nosiło ślady dawnej aktywności fizycznej, jakby przypominało, że kiedyś, zanim przyszła rutyna codziennych schodów do biura, coś z sobą robił. Kiedy jednak jego wzrok powędrował wyżej, na twarz, coś go zaskoczyło. Przez chwilę nie patrzył już na siebie. W lustrze zobaczył swojego ojca. Tego samego, którego pamiętał z dzieciństwa, z czasów, gdy był jeszcze małym chłopcem. Zawsze słyszał, że jest podobny do matki. Przez lata bezrefleksyjnie to powtarzał, nie zastanawiając się nad tym zbytnio. A teraz nagle ten sam wyraz twarzy, ta sama linia żuchwy, spojrzenie. Był kopią swojego starego. Wyglądał dokładnie tak, jak Grzegorz, kiedy ten poznał Jolę. Myśl przemknęła przez jego głowę jak błysk. Ona po prostu zamieniła starszy model na nowszy. Być może, a właściwie niemal na pewno, tamten etap męskiej świetności Grzegorza był już tylko wspomnieniem. Jego niegdyś legendarny, wręcz nieposkromiony apetyt seksualny wyblakł, pozostawiając po sobie jedynie cień dawnej możliwości. A Jola? Jola właśnie teraz była u szczytu swoich potrzeb i pragnień. Zawsze się dziwił ich ogromnej różnicy wieku. Nigdy nie rozumiał, jak ona mogła się w to wplątać. Ale teraz nie mógł oprzeć się wrażeniu, że wszystko to było z jej strony starannie przemyślane. Cierpliwie czekała w ukryciu, krok po kroku zbliżając się do celu. A gdy tylko nadarzyła się okazja, sięgnęła po niego jak po coś obiecanego, coś, co należało jej się już od dawna. To odkrycie zrodziło w nim niepokój. Poczuł się dziwnie, jakby został sprowadzony do roli przedmiotu, niemalże trofeum na czyjejś półce. To wszystko jednak trwało tylko chwilę. Przebłysk, który zgasł równie szybko, jak się pojawił, jak uszkodzona żarówka, która zamiga i zniknie w ciemności. Westchnął cicho, sięgnął po szczoteczkę i pastę, umył zęby. Potem przebrał się w granatową piżamę i powędrował do sypialni. Zanim położył się jednak do łóżka, przezornie wyłączył powiadomienia w telefonie, a urządzenie wsunął do szuflady nocnej szafki.